O Boże, wejdź w sekcję, zobacz, jak my mamy tragicznie ulepszone te sekcje wszystkie.
A, tam chłopie, dobrze jest. <laughs>
Dział bir, czekaj. O bo, patrz, patrz na nasze wydajności!
Co?
Podwozie, nasza wydajność bieżąca.
Chryste.
Ej, ale silnik mamy silny, a bo to od Merca.
No.
Wow, ależ emocjonujące, widzę to 400 raz w tej grze.
No ale Sofina, <laughs> już nie Rokit. <laughs> Już nie pasta do zębów, tylko chłopie gepard jakiś.
<laughs> To jest kamuflaż.
On the production line so the entire
Ja
Co?
pierdzielę.
development package for the weekend is finished.
Oblaliśmy oba ulepszenia nam nie wyszły.
Any redevelopments will need to be ordered from the R&D screen.
Ale tragedia. A chłopie FPS-y skaczą 130 na sekcji i 90 FPS-ów na podsumowaniu.
Codemasters mamy. <laughs> O Boże, tylko nie ten ziemniak.
For this, the inaugural round of the 2021 Formula One World Championship.
U ciebie też gada?
And I've got to say, it feels great to be back.
Ta pierdzieli od rzeczy mi się tego słuchać nie chce.
As is tradition, there is something of an air of a first day back at after new regulations this season, but as we know, they've been held back, which does give all of these
<laughs> Ja tego słucham chyba piąty raz w życiu już. Co ty robisz tam?
Ja?
teams the
No tak klik.
Nic.
opportunity to have a second bite at the display of their innate skills
A. A.
Ale każdy kij ma dwa końce.
and abilities. The knife cuts both ways, because if they fail to succeed, there's absolutely nowhere for them to
<laughs> To też mnie rozwala, może te dialogi w F1 to jest po prostu cudo.
A tak powiedział, że każdy kij ma dwa końce?
hide.
Ta, że kij ma dwa końce.
The question, though, remains as to which of these
No nie wiem, chłopie
No
teams have
8 ma, nie?
niektóre mają więcej.
been able to do. As always, can't wait for this season to begin.
<laughs> U mnie w jodówce może mają więcej niż dwa.
But for now, from us,
U mnie w Zawierciu może zaraz drzew nie być, bo obwodnicę budują. <laughs>
Bo po raz kolejny, dla niewtajemniczonych, Kokosz ogólnie jest przegigaczadem, jeżeli chodzi o tempo, ale nie ogarnia tej gry, ponieważ jest w niej nowy.
Tak, to jest ten problem. To jest ten problem.
To jest tak, jakby posadzić, jakby, no nie wiem. Nie wiem, jak to porównać, jakby posadzić małpę do taką mega szybką.
Znaczy, powiem tak, co nie coś potrafię, nie? Ale <laughs> różnie jest.
<laughs>
Ale w karierze jestem zielony.
Jak to działa i tak dalej, Kokosz nie ogarnia. Ale wyciągniemy go na dobrą drogę jakby.
Ja właśnie zaczynam się przekonywać do tego, szczególnie, że w tygodniu nie ma żadnych wyścigów ligowych, to mi się nudzi, bo ja często mam czasu trochę.
<laughs> Ciekawe czemu. W Bemie to tam...
Nie no wiesz, ja jestem pilnym uczniem, chodzę na każdą lekcję, bym <laughs> wyspinowałem.
Ta, no jasne. <laughs> Jeszcze się to...
Dobra, wracając do tematu, chodzę na każdą lekcję.
No totalnie. Matematykę w szczególności. Chociaż ostatnio chyba chodzi.
Nie, na matmie mam 100% frekwencji, nie obrażaj mnie. Muszę chodzić na matmę.
Jak to?
Ja człowieku w piątki jak uciekam zawsze, to po szóstej, bo na szóstej jest matma.
<laughs>
<laughs> Do tego, no dobra, już nie chodzę na każdą lekcję. 200 FPS-ów mam, chłopie.
Ja mam wszystko fioletowe jak na razie.
A kurde, te bramki muszę wjeżdżać, ja mam inną linię jazdy.
No to fakt, to boli czasem. No ale już skończyłem pierwszy trening.
Na razie mam sam purpiel prawie.
No musisz się tego nauczyć, jak to robić w ogóle.
Kurde, spin!
Ja dla ułatwienia obliczeń matematycznych przyjąłem, że liczba pi wynosi w przybliżeniu 5.
No weź, ja pamiętam, jak robiłem sprawdzian z matmy w podstawówce.
That's fantastic. You obviously have a really good understanding of this circuit.
No.
<laughs> Wyszło mi liczba ludzi na minusie.
<laughs> Jak rozumiem, dalej nie mówimy o naszej wspaniałej strategii.
No nie, bo jest zbyt dobra, żeby ją upubliczniać. Kurde! Dobra, tylko skrzydło. A to nie hamuje bez tego skrzydła, nie? To nie skręca, to nie hamuje, to nie jedzie. Ale istnieje. Dobra, zjeżdżam w pizdu, bo... A właśnie, bo ERS można używać. <laughs> Zapomniałem. Wiesz, nie można mieć w życiu wszystkiego, tak?
W Williamsie nie mamy nic.
Za dużo oczekujesz od Williams. Mnie no, mamy 100 punktów, widzę w prawym górnym.
<laughs> Chyba do lidera klasyfikacji.
<laughs> A to w swoim czasie. To się nie rozpędzaj.
<laughs>
Wiem, co zrobię na koniec. Ja to obiecuję teraz na filmiku, możecie robić, no może nie screeny, bo to średnio może wyjść, ale możecie to wyciąć. Na sam, po ostatnim wyścigu robię aż 5 tabelek, albo bardziej wykresów i robię porównanie naszej jeździe w całym sezonie. Co ty na to? Że wiesz, średni odstęp w kwalach, średnie punkty na wyścig i takie tam.
Jadą, jadą, jadą.
Pić mi się chce.
Nie, pomyliło mi się po...
Nie, po treningach idę po picie, bo wysusza się.
Ja tu jadę!
<laughs> Dawaj.
Williamsy będą walczyć. Już 0,2 tracę przez ciebie.
Gonię cię.
Teoretycznie powinienem w trzech zrobić tak jakby deltę poniżej. Tylko że zrobiłem w jednym deltę poniżej, a dwa porażka. Tutaj też cię podciągnę.
No już. Nie wiem, czy przesadziłem z gazem, czy brudne powietrze, tak szczerze.
Jedno i drugie.
O kurde, 9,5 sekundy, już odrabiam, chłopie, daj mi jeden sektor i to robię.
Kurde, trakcja pieprzona.
Zobaczmy, jak te softy lepią w Williamsie.
One nie lepią, one po prostu są.
Jeżeli chodzi o deltę, to potrafię tylko kolor odróżnić.
Dobra, spinuję, kurde. Czemu mi ERS nie działa? Aha, bo on jest włączony jakby, dobra.
<laughs> Bo to jest hotlap.
No tak, zapomniałem. Ja się boję tutaj gazu dodawać, ja tak wolno jadę. No, mogę pierwszy zjechać, jak chcesz.
W sensie zjechać, że zjechać.
No tak, no zjechać po naszą strategię. Czyli nie do boksu.
Nie no, we dwójkę to robimy jednocześnie.
Mogę? Tak?
No, tylko...
Dobra, 3, 4.
What happened?
Już.
Let me know you're okay.
Już. <laughs>
<laughs> Opuść sesję.
Nie no, zrobiliśmy programy treningowe.
Super. No, tak jak potrafiliśmy, nie?
<laughs> Ja starałem się najmocniej jak mogłem. Ło, w ogóle przede mną byłeś.
No, ostatecznie tak.
Chłopie, ja sekundę do ciebie straciłem. Co jest?
Ej, 14 byłem ostatecznie, nie ma tragedii.
A nie, Boże, 1/10. Sorry, kurde, z matmy jestem taki tragiczny, że to się w głowie nie mieści. Możemy zrobić jedno okrążenie teraz i drugie na sam koniec sesji.
No, no tak. No.
Właśnie, bo dla tych, co nie wiedzą, nie ujrzycie na mojej perspektywie nigdy, prawda, MFD, bo nie potrzebuję, mam wyświetlacz na kierownicy i dlatego będę mówił, jakie mam temperatury najczęściej, nie?
O Boże.
Ale też tragedię zrobiłem, chłopie.
O ja.
Mazepin is ahead of you. Their best lap time is a 1 minute 28.
Yeah.
Mazepin jest przede mną 0,2 około. Co ty zrobiłeś?
Yeah.
Co ty?
Crossbook.
Nie, nie gadaj, że ty tu... Chryste, panie!
No to tyle z Q2.
No to opowiadaj.
No także ten. No w treningu już mnie tam 3 razy zarzuciło, a teraz wyspinowałem. No, pierwszy sektor był najlepszy. Ło, na zdrowie.
No, dzięki.
Taka w ogóle historyjka.
Ej, nie, ja maksymalnie 17 jestem dzisiaj. Jak ja widzę, że ja do 16 pozycji sekundę tracę, to już koniec, nie? Już motywacja spadła.
<laughs> Nie no.
Dobra, walić to Mazepina, wyprzedzam i w dupie to mam.
Czyli wyjedź teraz, daj z siebie maksimum i maksimum.
Maksimum powiadasz?
Albo tylko Masters, ale dać.
W dupie to mam.
You okay? A nasty hit.
W dupie to mam.
Turn the engine off and wait for the marshals.
Nie, idę się napić za dwu...
<coughs> Nie mogę.
O, mój idol wygrał.
Nie, to jest Q1 tylko.
No, wygrał Q1.
<laughs>
Przepraszam. <laughs> Nie chciałem, obiecuję, ale wyszło jak wyszło. Nie, ale mi wstyd, Boże.
Tak, dam z siebie wszystko. A, jak masz wywiady, to zależnie od <laughs> pierwszej prostej.
Oblałem się jeszcze. Powiem tak, nie, powiem tak, dlaczego to jest najlepsze okrążenie prawdopodobnie sezonu, jakie widzieliście. Ja tylko przypominam, że w 2021 roku w Arabii Saudyjskiej Max Verstappen wyciskał 1000% ze swojego bolidu i się rozbił. Ja, no dobra, ale to był ostatni zakręt. Ja wyciskałem 1000% na pierwszym zakręcie i się rozbiłem. Także, wiecie.
Nie, nie, ty też wyciskałeś 1000% na...
A w sumie dupa, bo ja nawet okrążenia nie zacząłem. <laughs>
Nie, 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 czekaj, nie, sformułujmy to inaczej. Ty też wycisnąłeś 1000% na ostatnim zakręcie, tylko że jeszcze nie zacząłeś okrążenia. <laughs> Ale o tym już nikt nie musi wiedzieć.
Nie, to już cicho siedzę, nie? Dobra, w imię ojca i syna, powodzenia.
Dawaj. <laughs> Dziękuję, nawzajem.
Jeszcze formujące przeżyć, a nie, czy nie?
Nie dałem. Startuj, startuj. Przepraszam, nie włączyłem formującego chyba.
Ty głupko!
<laughs> No było włączone chyba. Co zrobiłeś? Wypadek tu był. To przez ciebie?
A gdzie przeze mnie? Ja jechałem swoją linią, tak, jestem za tobą.
Jesteś tu? Jep.
I no! Chłopie, zaraz się jadę, i zaraz jadę do tej Rosji, nie? Przepraszam, do USA.
Mazepin cię zdajbombował? Znaczy wiesz, bez okrążenia formującego one i tak są rozgrzane dość mocno.
Chłopie!
Co stało? Żyjesz tam?
Ta, ale on mnie tak spowolnił. Tak mnie spowolnił w tym długim prawym. No choć pamiętaj, robisz wszystko, żeby ten wyścig w ogóle dojechać. Pamiętaj, że ten setup działał bardzo dobrze na Red Bullu, także na Williamsie może być różnie.
Nie no, na Red Bullu wyspinowałem częściej niż Williamsem. Williamsem tylko raz, tylko że Williamsem rozbiłem się krytycznie. Ale już na następnym okrążeniu chyba nie będę miał. Ale ten Schumacher ma niskie zawieszenie.
Okay, focus.
Oj, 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 oj!
We need to stay on form.
A, rozbiłem się.
Całkiem?
Nie no, skrzydło całe poszło.
There's been an incident on track resulting in loose debris.
O.
5 sekund jeszcze <laughs> dostałem, no.
Hamilton odpadł z sesji, za co?
No, przekroczyłem prędkość, kurde, jeszcze się muszę nauczyć tego gówna.
A. Eee!
No jak mi się tam wepchał, no!
Go, go, go.
SC!
No tak.
Ale żyjesz?
Dostałem uszkodzenie.
O Boże, to są hardy, zapomniałem. Tu będzie jeszcze gorzej z przyczepnością, Mochuś.
O Boże! Back to glory, Williams.
Nie, myślę, że jakoś połowa sezonu uda się dojechać pełny wyścig bez uszkodzeń i kar.
Ciśnij.
Pamiętaj, że mam mało przyczepności, nie mogę cisnąć. Chłopy... Przepraszam.
Ja myślałem, że to... O Boże!
Co?
Kaplica, już mam jeszcze bardziej uszkodzone podwozie. Podwozie, podłogę... O!
No co on robi? <laughs>
Jesteś za mną? Jesteś. Co się stało?
Nie, chłopie, ja patrzyłem, jak ty przede mną spinujesz, nie? Ej, ja w ogóle docisku nie mam, nie?
No już tym bardziej. Już mi uciekłeś tak w ogóle. <laughs> I już mi będzie uciekał. To tyle było z naszej walki.
No i ja...
A new strategy is available on the MFD.
<laughs> Jak przeleciał przez środek. Wow!
Mi softy proponuję, ale chyba... Oj, przepraszam.
Co potem?
Chyba na medy bym zjechał.
Spróbuj zjechać po medy i dojechać do końca. Mega będziesz miał zużycie, ale...
A ja tu stoję w boksie 5 sekund chyba w ogóle, nie?
O Boże, ja też będę stał.
Ej, to dobrze w sumie. Odrobię i mogę cisnąć.
A ja zjeżdżam na tym boksie.
Czyli do końca jechać?
Tak. Też bym... No spróbuj jak najbardziej oszczędzać. Może jeszcze... Chociaż nie, no czekaj.
Go, go now.
Nie, powinieneś dać radę, no. Bo to są nowe medy na pewno, no to...
Dobra.
Stroll też mi zrobił jak chce w tym Williamsie, to jest niemożliwe. Przy tak uszkodzonym.
Jest ciężej niż myślałem z tym bolidem, chłopie. Cały czas tracę trakcję.
Tak, tak. Czemu oni się stają ghostami? Przez to nie ma tych...
Czemu ja spinuję cały czas?
Nie! <laughs>
Co ty zrobiłeś?
The side pods have taken damage.
To samo co ty.
Keep an eye on your engine.
Jeszcze na hardach.
Ogólnie jazda tym bolidem jest niewykonalna, my to, chłopie, musimy ulepszyć.
Jezu, Drugie okrążenie pod rząd zrobiłem dokładnie to samo.
Co zrobiłeś?
Znowu to jest.
Boże! <laughs> Patrzę na gapa, chłopie.
Ten bolid się naprawdę nie prowadzi.
Imo? Dobrze by było zacząć od nowa. Szczerze, bo to nie ma sensu takie coś.
Co nie? Chcesz jeszcze raz?
Chodzi mi o te uszkodzenia, człowieku, jak ja na tarki najeżdżam i ja... No spinuję znowu, dobra.
Wiem, ale zrobimy je ten.
Check your MFD for a new
Zmienię to.
Nie, ja już mam wszystko na żółto, wypierdzielaj z tego lobby, chłopie. Kończymy to, nie ma sensu.